Cześć, witajcie, z tej strony TheZinher, a w tym odcinku wam przedstawię FIFA dziewiętnaście. Stwierdziłem, że nagram coś z jakiejś starej FIFA dziewiętnaście, yy, bo dwudziestki nie będę kupował na ostatnią chwilę, a grałem tam w sumie chyba dwa miesiące i tak naprawdę dwudziestka mi nie przypasiła, a tak, tak naprawdę grałem prawie całą, y, całą tą FIFA dziewiętnaście, więc stwierdziłem, że zagram sobie parę meczy, że dobię sobie Division Rivals, bo tylko z Division Rivals dostępne i oczywiście jeszcze ten Squad Battles, yy, ale zagrałem po prostu Div-, Division Rivals. Yy, chyba tu rangę miałem siódmą albo szóstą, nie pamiętam. Jak wczoraj grałem ostatni mecz, to była siódma, bo prawdopodobnie za dużo nie grałem tam już pod koniec. Yy, I po-, oczywiście sobie jeszcze dzisiaj zagram jeden meczyk tam standardowo przed yy, nową FIFA, FIFA dwadzieścia jeden. I oczywiście na FIFA dwadzieścia jeden będziemy z grubej rury szli, czyli będziemy robić pewnie, y, tak, sk-, y, Squad Battles, y, Division Rivals i FUT Champions, z tego względu, że jak najwięcej końców wy-, wy-, wyciągnąć, albo paczki. A to będzie od was zależeć, jak zaczniemy po prostu tą przygodę z FIFA dwadzieścia jeden, a na ten moment po prostu otwieramy paczki, jakie nam da. Oczywiście, oczywiście niewymienne, bo to zwykła po prostu jest niezwykła, po prostu to jest FIFA dziewiętnaście, której tak naprawdę praktycznie rynek jest beznadziejny, bo nie ma wszystkich kart, jakie powinny być. Ale zobaczymy, może jakiś walkouty mi tu dropnie. Yy, cz-, dwie paczki premium, tak? Dobrze mówię? Yy, dwie duża, duża złota paczka piłkarzy premium, to jest chyba paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, jak dobrze pamiętam. Yy, piłkarze, mieszana paczka piłkarzy Prime. Albo ta jest za... Jedna z, z tych paczek jest za dwadzieścia pięć, a jedna z tych paczek jest za chyba czterdzieści pięć. Ta chyba za, jest za, za czterdzieści pięć, nie jestem pewien. Aż sobie zobaczę złote paczki. Jak teraz jest, to ta jest, to ta jest chyba za piętnaście. Jest, jest, chyba ta jest za piętnaście, tak. Dobra, zaczynamy od tych po prostu pierwszych paczek, bo nie wiem, jak te paczki tak naprawdę ekrany? No nie, no oczywiście, że y, FIFA dziewiętnaście jest y, niegrana, ale też tak nie dropnie nic, bo nawet jak macie niewymienne. Y, aha, czyli po prostu muszę to sprzedać. No cóż. Y, pierwsza paczka, no beznadzieja, no zobaczymy. No, może coś w następnej paczce dropnie. Też nie. Bo po prostu czemu ma dropnąć coś normalnego, bo Albo poczekajcie. Dobra, sprzedaję to też, tylko nie będę używał tych yy, paczek. Dobra, to są chyba paczki za piętnaście tysięcy, jak dobrze pamiętam, ale przekonamy się. No, widzę, widzowie, że paczki super są. Jak yy, na nagrody. Niewymienne paczki, no, powiem wam. Drop zarąbisty. <laughs> Że nad ekranów nie było? To jest beznadzieja. To jest beznadzieja. No to chociaż dajcie inne ekrany. No przecież to, to jest hit, widzowie. Otworzyć osiem paczek i z tego nic nie leci. Nie no, to, to jest... To jest bez... Czy nie mogę sprzedać? A teraz. No jest ta paczka, no standardowo pewnie nic nie dropnie, czy, jak to się mówi, trzeba było wziąć czterdzieści pięć tysięcy. No i nic nie ma. I to jest chyba Mahrez. Jak dobrze pamiętam. To niezły Mahrez. To niezły widzowie Mahrez. No cóż widzowie, zagramy sobie jeden meczyk. Yy, Division Rivals. I zobaczymy jak, jak ta będzie moja kariera w FIFA dwadzieścia jeden szła. To jest mój skład, a w sumie tak naprawdę wszystkie karty są niewymienne chyba. Ta, wszystkie karty są niewymienne. Nie, na pewno są jakieś wymienne, tylko nie wiem, czy to jest, to jest wymienne? Wszystkie są niewymienne, a jedna jest wymienna. Ale ogólnie reszta jest niewymienne. Tak moja ławka się prezentuje. Oczywiście może tam jakieś Aguero i Salaha wrzucimy na tą półkę, na tą półkę? Jaką półkę mówię? Na, na mecz. Cóż, widzimy się widzowie zaraz, bo to czekanie jest długie w, w tej chwili. Więc widzowie, znalazłem mi przeciwnika, trochę się naczekałem ogólnie, chyba z pięć albo z dziesięć minut. No widzę, widzę skład taki przeciętny. Ma tam szybkich, czyli Masane. Sterling też jest szybki. A ten Aguero nie jest, może powiedzieć, powalający. Ale mam nadzieję, że to po prostu wygram. Cyk. Dobra.
Hmm, szkoda. Let's go, widzowie. Mamy to. Piąta minuta i jest gol. Let's go. To widzowie do wygrania. Dobra, o, żeby nie przed... Dobrze, dobrze, dobrze. Cyk. Dobra, na dół podamy, żeby trochę to rozciągnąć tą grę. W środek podajemy. I karny. Hm. To jest karny? Nie, to jest poza polem karnym. No nie wiedziałem, co tam się stało. Aha, dobra. Spóźnione wejście. A karny jednak. Dobra, mamy karnego. No cóż, no. dwa zero. No powiem wam widzowie tak. Tego się nie spodziewałem. Przeciwnikowi psycha siadła. I chyba takim sposobem chyba dobrze wróży, że chyba dwudziestka pierwsza FIFA dwadzieścia jeden yy, będzie kozacka, skoro takie rzeczy będą się działy na początku mojego gameplayu w FIFA. Dobra, tu mamy jakieś punkty. Dobra widzowie, jeśli wam się podobało, wystarczy łapkować, subskrybować z dzwoneczkiem, żeby na bieżąco i oczywiście yy, następny będzie jakiś odcinek z FIFA, ale to dopiero jak wyjdzie ta FIFA dwadzieścia jeden, czyli prawdopodobnie za tydzień będzie dostęp do tego i prawdopodobnie będę nagrywał yy, te pierwsze oczywiście paczki powitalne, może coś dropnie dobrego na start. Zobaczymy, no to elo.